Disney i Epic Games łączą siły. Dwa giganty chcą stworzyć otwarte, spójne społeczne uniwersum ze swoimi markami. Dodatkowo wystartowała otwarta beta Skull and Bones, a Ubisoft ma już plany na cztery sezony. Sequel Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem rośnie w siłę, a firma C D Projekt Red zatrudnia kolejnych weteranów. Wspomnę także o dużej obniżce modelu PlayStation pięć Slim, a także o Helldivers dwa, które podbija Steama. Subskrybujcie kanał i zaczynamy. Disney, a także Epic Games to dwa duże giganty, które co prawda odbiegają trochę od siebie, ponieważ Disney to gigant w branży filmów oraz seriali, a Epic Games to wiadomo gigant branży gier. Co prawda te dwa kierunki coraz bardziej się ze sobą łączą i w taki oto sposób wytwórnia Disney postanowiła zainwestować półtora miliarda dolarów w akcje firmy Epic Games i zapowiedziała szeroko zakrojoną współpracę z twórcami Fortnite'a. Jak możemy doczytać z oficjalnej strony the walt disney company kropka com, dwa giganty mają za zadanie stworzyć otwarte, spójne społeczne uniwersum, w ramach którego fani będą mogli nie tylko grać czy oglądać, ale także kupować i w sumie obcować z treściami, bohaterami, a także historiami. Czy to Disneya, bądź Pixara, bądź Awatara, czy Gwiezdnych Wojen, a kończąc na Marvelu. Nie da się ukryć, że taki ruch będzie dobry dla dwóch firm, ponieważ dzięki temu Disney mocno wkroczy w szeregi graczy, a jeśli chodzi o Epic Games, no to wiadomo, mamy tutaj do czynienia z kolejnymi crossoverami z Fortnite'em, ale w sumie nie tylko. Prezes Disneya twierdzi, że jest to największe wejście na rynek gier w historii wytwórni, która no w ten sposób chce dotrzeć do nawet trzech miliardów graczy i tym samym pozwolić konsumentom na obcowanie z jej kreacjami w najbardziej istotny dla nich sposób. Na kanale Fortnite pojawił się nawet materiał, gdzie twórcy zapowiadają niejako swój własny projekt, a także rzecz jasna pokazują crossover między Disneyem i no w sumie Epiciem.
Discover a place where magic is epic.
Co ciekawe, Disney mocno zainteresowany jest Epiciem ze względu na technologię Unreal Engine pięć, ponieważ jak wiadomo współpracowali oni już wcześniej przy tworzeniu na przykład różnych gierek, jak chociażby Kingdom Hearts trzy bądź Star Wars Jedi Survivor, ale teraz będzie to działało na znacznie większą skalę. Robert Iger, który jest prezesem Disneya, mówił w wywiadzie, że do inwestycji przekonały go nie tylko sukcesy Epica, ale statystyki odnośnie trendów demograficznych, które pokazały mu osoby z branży. Na razie nie wiemy, jakie pierwsze owoce z tej współpracy wynikną, aczkolwiek na same efekty będziemy musieli jeszcze trochę poczekać. Jak na razie trzymajmy kciuki, że wyjdzie coś z tego naprawdę fajnego i przejdźmy dalej. Dzisiaj o godzinie trzeciej wystartowała otwarta beta gry Skull and Bones, czyli produkcji, o której już wiele razy mówiliśmy wam na kanale. Ma ona za sobą naprawdę wielką i długą historię, ponieważ no nie da się ukryć, że miała ona trochę przesunięć swojej premiery. I co ciekawe, już szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ma mieć ona swoją premierę i czy ona się wydarzy? No już najprawdopodobniej tak, dlatego twórcy gry cały czas starają się o sobie przypomnieć, tym samym no właśnie jak teraz możemy się dowiedzieć, wystartowała otwarta beta, a na Twitchu aż roi się od transmisji na żywo. Potrwa ona do jedenastego lutego i obsługuje ona nie tylko pecety, ale także PlayStation pięć i Xboxy Series X S. Na ekranie obecnie wyświetlają wam się wymagania sprzętowe, jakie należy mieć, aby móc w ogóle zagrać w produkcję i szczerze wam przyznam, że nie są one tak duże, jak mi się z początku wydawało. Co prawda do zagrania na przykład na cztery K potrzebny będzie R T X trzydzieści osiemdziesiąt z dziesięcioma gigabajtami V RAMu, lecz naprawdę celowałem, że takowe wymagania będą znacznie większe i no tutaj w całe szczęście się nie zawiodłem. Zobaczymy, jak to będzie działać w praktyce, ponieważ mam zamiar to dzisiaj przetestować, także trzymajmy kciuki, że wszystko będzie git. Oprócz tego, że twórcy udostępnili graczom betę, dostaliśmy także informacje na temat przyszłych sezonów, jakie będzie zawierać Skull and Bones. Dokładnie mówiąc, dostaliśmy materiał, z którego dowiedzieliśmy się, że w ciągu dwunastu miesięcy od debiutu czekają nas cztery sezony, nazwane Raging Tides, Horus of Havoc, Into the Dragon's Wake, a także Shadows of the Deep. Z grafiki możemy na przykład zauważyć, z kim będziemy się mierzyć, jakie itemy będą dodane, a także zobaczyć możemy też nagrody za każdy Season Pass. Nie zabrakło też detali związanych z zabawą w wariancie P V P, ponieważ twórcy przygotowali tryby, na których na pewno gracze nudzić się nie będą, bo co ciekawe mamy na przykład Helm Wagers, w którym gracze będą mogli pomnożyć bądź całkowicie stracić swoje kosztowności, a także Cutthroat Cargo, w których przyjdzie nam szukać ukrytych skarbów na podstawie samej mapy. Do premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem dwa bądź Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt osiem, no w sumie nie wiadomo, jak Redzi jeszcze nazwą tą produkcję, aczkolwiek do samego sequela jeszcze długo. Nie zmienia to faktu, że twórcy od czasu do czasu zdradzają graczom różne sekreciki bądź różne informacje na temat projektu, no i tak też jest w sumie tym razem. Dwa dni temu została udostępniona informacja prasowa, z której możemy się dowiedzieć, że do niewielkiego zespołu odpowiedzialnego za Project Orion dołączyło kilku uznanych specjalistów i specjalistek. W głównej mierze są oni weteranami dobrze znanych wam wszystkim firm. Mamy na przykład Dana Henberga, który obejmuje stanowisko producenta wykonawczego. Wcześniej pracował przy takich produkcjach jak Diablo trzy czy Apex Legends. Reżyserem do spraw projektu gry został Ryan Barnard, czyli były pracownik studiów Ubisoft Massive i A O Interactive. Główną scenarzystką została zaś Anna McGill, która opracowała fabułę takich tytułów jak Control czy Assassin's Creed Syndicate. Alan Villani, który ma w swoim portfolio gry z serii Mortal Kombat, czy Alexander Fried, który wzmocnił zespół pisarski odpowiedzialny za historię projektu Orion. Wcześniej był on scenarzystą w studiu BioWare i pracował między innymi przy Star Wars The Old Republic. Nie da się ukryć, że niektóre nazwisk z tej listy mogą cieszyć Michę ze względu na fakt, iż może nam to sugerować, że fabuła w projekcie Orion będzie stała na naprawdę wysokim poziomie. Na wstępie powiedziałem także o pierwszej dużej obniżce modelu PlayStation pięć Slim, no i tak też jest. Francuskie media donoszą, że już niebawem będzie można kupić nową konsolę od Sony dzięki obniżce, która ma rozpocząć się dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Według plotek promocja ma dotyczyć tylko wersji standard z napędem optycznym, a jej cena ma być obniżona o około siedemdziesiąt pięć euro. Dla porównania takową wersję obecnie możemy zakupić za pięćset pięćdziesiąt euro, co na polskie złotówki przelicza się na dwa tysiące czterysta złotych. Po obniżce natomiast kwota ta wynosić będzie już tylko dwa tysiące złotych. Będzie ona oczywiście dostępna w Europie, lecz nie wiadomo na jakich stronach partnerskich i czy w ogóle będzie ona dostępna w sklepie internetowym PlayStation Direct. Swoją drogą powodem obniżki ma być słaba sprzedaż nowego modelu. Pozostaje jedynie nam czekać, ponieważ tak naprawdę za pięć dni przekonamy się, czy cena faktycznie spadnie o te siedemdziesiąt pięć euro i czy w ogóle będzie ta promocja dotyczyć wszystkich krajów w Europie, czy tylko tych wybranych. Skoro przy PlayStation jesteśmy, to warto w tym miejscu wspomnieć jeszcze o ostatnim newsie, czyli o Helldivers dwa, które pojawiło się na Steamie i, że tak to powiem, go podbija. Dokładnie mówiąc, produkcja Arrowhead Games Studios zadebiutowała dzisiaj na PlayStation pięć i P C, a samo przyjęcie wcześniejszej części było bardzo przyzwoite, dlatego też oczekiwania wobec szwedzkiego studia no, były niemałe. Jeśli spojrzymy sobie na Steam Chartsy, no to możemy zauważyć, że gra w przeciągu ostatnich kilku godzin bądź kilkunastu zdobyła pik sześćdziesięciu czterech tysięcy osób jednocześnie znajdujących się w produkcji i prawdopodobnie liczba ta powiększy się na przestrzeni najbliższego weekendu, ponieważ no, zawsze tak jest. Warto jeszcze w tym miejscu powiedzieć, że Helldivers dwa to jak na razie trzecia pod względem wielkości premiera PlayStation na Steamie, ponieważ tuż przed nią znajduje się God of War, a także Spider-Man. I fakt, może graczy w produkcji jest dużo, aczkolwiek samo przyjęcie się tytułu, no nie jest już takie ciekawe. Patrząc chociażby na opinie, które znajdują się na platformie Steam, możemy zauważyć, że jest ich ponad trzy tysiące, aczkolwiek tylko pięćdziesiąt trzy procent z nich stanowią tę recenzję na plus. Włączasz grę, odpalasz misję, próbujesz znaleźć kogoś do gry, ale wywala błąd. Postanawiasz zagrać solo. Lecisz na Marsa, zabijasz kilka potworów, włączasz przekaźnik i znowu zabijasz kilka potworków. Kolejno biegniesz włączyć drugi przekaźnik, broniąc go i zabijając kilka kreatur. Misja zaliczona, wracamy do bazy, świetnie wciągające, niesamowite. Gra nie chce się uruchomić z podpiętym padem DualShock cztery. Podobnie jest, gdy podepniemy pada w trakcie gry. Wykrzacza się. Gra ma bardzo ciekawą mechanikę, bo przed każdym uruchomieniem muszę wyłączyć losowy program w menadżerze zadań, żeby mi się w ogóle włączyła. Dramat, funkcje sieciowe leżą i kwiczą na P C. Jak raz na godzinę prób udało się już dołączyć do jakiejś wspólnej gry online, to w sekundę grę wywaliło. Nie polecam, chyba że ktoś chce grać solo, to wydaje się spoko. Ja jednak kupiłem grę ze względu na koop, który w dzień premiery nie istnieje. Czy mam odpalony crossplay, czy nie. Nie ma różnicy, żadnych gier nie wyszukuję. Nie udało się dołączyć, a jak ja zezwalam, to też nikt nie dołączył, nigdy na parę gier. Słabizna. Co ciekawe, średnia produkcji na Steamie cały czas spada, a odbiorcy, którym nie podobają się efekty prac Arrowhead Game Studios, w głównej mierze narzekają na problemy z połączeniem, zawieszaniem się produkcji i no nie brakuje też odbiorców, którzy sprzeciwiają się wprowadzonym rozwiązaniom dotyczącym antycheata. Pożyjemy, zobaczymy, bo graczy może i jest dużo, aczkolwiek recenzje mówią same za siebie. Dzięki wielkie za oglądanie materiału, serwus!